Od początku pracy w gastronomii miałem do czynienia z wysoką kuchnią. Przyjeżdżając z małego miasta do Poznania, trafiłem w świat drogich produktów. Pierwsze zetknięcie z foie gras, kawiorem, przegrzebkami czy wołowiną Kobe było czymś niezwykłym. Smaki, zapachy i tętniąca życiem ekskluzywna restauracja nadały rytm mojej pasji. Bogaci ludzie wydający ogrom pieniędzy na jedzenie i alkohol byli totalnie abstrakcyjni, ale mając 17 lat bardzo mi to imponowało. Zmieniając miejsca pracy na podobnym poziomie, cały czas chciałem stawać się lepszy i jeszcze bardziej zaskakiwać kolejnych gości. Doskonalenie technik wiązało się jednak z wieloma wyrzeczeniami. Brak czasu dla ukochanej, rodziny, znajomych i ciągły stres, to wszystko mocno dawało się we znaki. Było ciężko, ale czułem gdzieś wewnętrznie, że praca ponad siły kiedyś się opłaci, jest to jedyna słuszna droga. Z biegiem czasu nabrałem jednak dystansu i zacząłem sobie zadawać pytanie, czy to w ogóle ma sens. Byłem wtedy na szczycie swoich kulinarnych oczekiwań. W pewnym momencie dotarło do mnie, że świat, który tak bardzo mi imponował, nagle zaczął mnie przytłaczać. Zauważyłem, że to wszystko jest nadmuchaną bańką pełną zawiści, fałszu i pozornego szczęścia. Im dłużej na to patrzyłem, tym bardziej traciłem chęć do gotowania. Kiedy w końcu coś pękło, zrozumiałem, że koniecznie muszę to zmienić. Momentem przełomowym okazała się chwilowa pomoc przyjacielowi w lodziarni. Wtedy wszystko stało się jasne. Moja pasja znowu mnie pochłonęła, kiedy zacząłem się nią dzielić ze wszystkimi niezależnie od stanu portfela. Takie wnioski wykształciły we mnie potrzebę dawania innym szczęścia przez jedzenie, przez smak. Ostatnie lata ukształtowały jeszcze jedno ważne podejście. Wszystko, co robimy w kuchni, ma znaczenie tylko wtedy, kiedy dzielimy się tym z innymi. Dlatego z chęcią przekazuję dalej zdobytą wiedzę. Jestem świadomy, że tylko pracując u podstaw możemy zmienić naszą gastronomiczną rzeczywistość.